Jestem tylko facetem, który ma dość cierpienia. Codziennie znoszę bycie opcją, to jebana udręka. Żadna nie zrobiła ze mnie priorytetu, a ja się kurwa dalej łudzę jak debil bez hamulców.
Nienawidzę tego, że daję coś od serca, a w zamian mam tylko chłód i jebane pozory szczęścia. Zakochuję się, a i tak kolega zostaje. Pierdolę to, już nie chcę być ten, co zawsze czeka, aż ktoś łaskawie się postara. Nienawidzę dawać coś, czego nie dostaję, w zamian chłód, cisza, krzywe spojrzenia i żale. Zakochuję się, a i tak zostaję w tle. Znów robią ze mnie frajera, który za bardzo chce. Czy znajdzie się ktoś, kto nie pierdoli bajek? Czy dalej będę sam, błądząc po tej planecie jak ślepiec? To nie tak, że szukam litości. Pierdolę to z góry, ale boli mnie, że zawsze jestem tylko na chwilę w tej chujni. Nie chcę wielkich słów, chcę prostych gestów kogoś, kto nie wypierdoli przy pierwszym stresie w tekście. Nie licz na to, że będę udawać spoko typa, skoro w środku jestem wrakiem z duszą spalona jak płyta. Może znajdzie się ktoś, kto zobaczy coś więcej, a nie tylko maskę, co zakładam, żeby nie błagać o szczęście. Nienawidzę dawać coś, czego nie dostaję, w zamian chłód, cisza, krzywe spojrzenia i żale. Zakochuję się, a i tak zostaję w tle. Znów robią ze mnie frajera, który za bardzo chce. Czy znajdzie się ktoś, kto nie pierdoli bajek? Czy dalej będę sam, błądząc po tej planecie jak ślepiec?